Soundbar JBL Bar 2.0 All in one MK2 to sprzęt, który od razu stanie się Twoim ulubionym odtwarzaczem audio. Idealnie dopracowane cyfrowo brzmienie, wyjątkowy design, a także możliwość inteligentnego dopasowania dźwięku do warunków akustycznych sprawiają, że obok tego urządzenia nie da się przejść obojętnie. Soundbar JBL to sprzęt, który zapewni Ci niezwykłe wrażenia odsłuchowe. Jest to możliwe dzięki wyjątkowo intensywnemu, mocnemu brzmieniu, które dosłownie wciśnie Cię w fotel. Na uwagę zasługuje również kompaktowa konstrukcja urządzenia, które z łatwością mieści się pod telewizorem. Mimo swych niewielkich rozmiarów, sprzęt ten zaskoczy Cię swoimi możliwościami. Minimalistyczny design wpasuje się w każde wnętrze. Dzięki soundbarowi JBL zapewnisz sobie dostęp do nieograniczonych zasobów utworów muzycznych. Wystarczy chwila, by sparować go ze swoim smartfonem, tabletem, komputerem lub laptopem. Odtwarzaj na urządzeniu swoje ulubione biblioteki audio, audycje radiowych stacji internetowych, a także podcasty. Odkryj na nowo swoje ulubione utwory i ciesz się ich niesamowitą jakością. Dzięki technologii Dolby Digital Soundbar JBL pozwoli Ci rozkoszować się przyjemnością wynikającą z jakości doskonałego przetwarzania sygnału cyfrowego. Z kolei dzięki funkcji JBL Surround Sound będziesz mógł poczuć się dokładnie tak, jak gdybyś był w centrum wydarzeń. Doświadcz dźwięku, który otoczy Cię ze wszystkich stron. Poznaj też możliwości, jakie daje funkcja inteligentnej optymalizacji brzmień. Pozwól soundbarowi dostosować jakość audio do rodzaju odtwarzanego dźwięku. JBL Bar 2.0 All in one MK2 to urządzenie o potężnych możliwościach, ale też kompaktowych rozmiarach. Jego charakterystyczna, niskoprofilowa konstrukcja sprawia, że z łatwością można go umieścić tuż pod telewizorem. Dzięki temu sprzęt ten pozwoli Ci jeszcze lepiej zarządzać przestrzenią w obrębie Twojego domowego centrum multimedialnego. Soundbar JBL Bar 2.0 All in one MK2 to urządzenie o ogromnym potencjale. Nie tylko zapewnia ono doskonałe właściwości odsłuchowe, ale też dostosowuje się do rodzaju odtwarzanych utworów i ścieżek dźwiękowych. Sprzęt ten pozwoli Ci na nowo odkryć piękno muzyki.